Nowymi stypendystami marszałka stali się aktor i wokalista Filip Cembala, malarz Rafał Podgórski oraz kompozytor i instrumentalista Tomasz Licak. Marszałek Geblewicz, wręczając stypendia, podkreślił, jak ważne jest dostrzeganie każdej z dziedzin artystycznej działalności człowieka.
Sztuka to po, pojęcie bardzo pojemne i bardzo szerokie, w związku z tym staramy się co roku, żeby, e, że tak powiem, wszystkie albo przynajmniej e, każde spektrum z tych dziedzin sztuki było reprezentowane.
Każdemu z artystów przyznano stypendium w wysokości dwunastu tysięcy złotych brutto ze środków budżetu województwa zachodniopomorskiego. W jego ramach stypendyści będą zobowiązani do wykonywania określonego przez siebie przedsięwzięcia artystycznego.
Zdajemy sobie sprawę doskonale z tego, że bez wysokiej kultury nie jest możliwe rozwijanie wszystkich innych dziedzin gospodarki. Również nie pojawią się tutaj nowi inwestorzy, kiedy nie będziemy mieli dobrej podaży oferty kulturalnej. Dlatego też staramy się jako zarząd województwa wspierać tych wszystkich, którym się chce chcieć w zakresie kultury. Mamy nadzieję na bardzo dobre owoce, które będą promować naszą pomorską ziemię.
A pomysłów młodym ludziom nie brakuje. Jeden z projektów przewiduje między innymi widowisko słowno-muzyczne dotykające trudnej tematyki ludzkich emocji.
Moim projektem będzie w dużym uogólnieniu widowisko słowno-muzyczne, polegającym na ukazaniu bardzo szerokiego spektrum emocji człowieka. Głównie chciałbym się skupić na jeszcze w ogóle nieporuszanego tematu miłości. Bardzo różne, bardzo, bardzo różnym, bardzo różnych odsłonach. Chciałbym połączyć, yy, chciałbym sprowadzić do wspólnego mianownika swoje, swoje wykształcenie. Jestem i muzykiem, i aktorem, więc chciałbym, więc chciałbym zrobić z tego wypadkową i spra- sprawdzić się troszeczkę w roli mm, reżysera.
Dla niektórych artystów główną inspiracją do działań jest samo miasto, dlatego w zamysłach Rafała Podgórnego jest stworzenie pejzażu Szczecina na dużych formatach techniką olejną.
Inspiracją stało się właśnie miasto Szczecin, które znam już od dzieciństwa bardzo dobrze. Zresztą mimo, że nie pochodzę ze Szczecina. A szczególnie Szczecin, czyli jego architektura i pojawiające się coraz częściej pytania dotyczące naszej tożsamości architektonicznej, może poprzez, poprzez właśnie pokazanie pewnych zdarzeń, które się wydarzyły na przestrzeni kilkudziesięciu, kilkuset lat w tym mieście, będziemy mogli odkryć troszeczkę więcej nas samych.
Pieniądze ze stypendium to również pomoc w kontynuowaniu podjętych już działań.
To stypendium pozwoli mi na kontynuację w zasadzie moich działań, nagranie dwóch kolejnych płyt z, z muzykami, którymi, którymi już współpracuję, między innymi Anders Mogensen, perkusista, który jest rektorem uczelni, w której studiowałem.
I mam nadzieję, że w ramach tego stypendium uda mi się też zorganizować jak największą ilość warsztatów tutaj w, w województwie zachodniopomorskim.
Wyróżnione działania artystyczne to nie tylko szansa i nowa perspektywa dla samych twórców, ale również promocja dla całego regionu. Tym bardziej cieszy fakt, że projekty powstaną w Szczecinie.